Witam. Tym razem prezentuję Renault Master 2,5 diesel w wersji 6-osobowej. Mamy tutaj drugi rząd foteli. 6 miejsc, 6 osób w dowodzie. Wszystko tak jak należy. Wersja z klimatyzacją. 2006 rok. 2,5 litra diesel. Auto generalnie nieźle się prezentuje. Ma oczywiście jakieś tam pewnie gdzieś ślady użytkowania. Nie był też jakoś polerowany, czyszczony. Tutaj te nadkola takie jak są, że tak powiem. No myślę, że gdyby go tak jakoś wypolerować, to też by jakiegoś blasku dostał. No i pewnie po niedzieli to zrobię. Ale generalnie samochód i tak się ładnie prezentuje. Nie jest jakiś pognieciony, porysowany. Korozji nie ma w ogóle. Także auto zarejestrowane w kraju, już od jakiegoś czasu użytkowane. Także od razu można wsiadać i jechać do pracy. Tutaj mamy informację o ostatnim rozrządzie. Pod maską ładnie. Palimy go ewentualnie, posłuchamy, jak on sobie pracuje. Są dwa kluczyki, centralny zamek. Silnik bardzo fajnie pracuje. Nic tutaj nie szarpie, nie tarpie. Jeździ, ma moc. Oczywiście pakiet gwarancyjny na usterki mechaniczne, gdyby jakieś tam powstały w cenie. Możliwość oględzin, zakupu bez konieczności przyjeżdżania tutaj do mnie, tak jak przy każdym innym samochodzie. No tutaj na fotelu widać takie delikatne. Jak ktoś chciał, to mogę ewentualnie to zrobić, podopieszczać. Ale to ma być auto, wydaje mi się, do pracy, więc No co kto woli. Opony jak najbardziej jeszcze do jazdy, całkiem ładne. Ostatnie jakieś elementy zawieszenia też były poprawiane, jakieś tulejki, łączniki, łożyska w skrzyni biegów są wszystkie wymienione. Także auto sprawne, działające. Zapraszam, pozdrawiam.